Chciałybyśmy Wam opowiedzieć takie nasze małe doświadczenia.
Patrząc na to, jakie ludzie mają poważne doświadczenia, to nasze są naprawdę bardzo małe.
Te doświadczenia bardzo nas wzmocniły w wierze w Boga. To dla nas bardzo ważne.
Zeszłego lata razem z rodzicami mieliśmy naprawdę bardzo dużo pracy w ogrodzie i pracowaliśmy no, naprawdę ciężko. I no, jak to przy ciężkiej pracy zachciało nam się pić. I mam, moja mama poszła do kuchni zaparzyć nam herbatę. W, jak woda z czajnika się już ugotowała, mama chciała nalać do dzbanka, żeby było więcej. I tak nieszczęśliwie jej się wylało, że poparzyła sobie całą rękę. Mama się po prostu załamała, bo jeszcze dużo pracy zostało w ogrodzie. Mój młodszy brat wymaga ciągłej opieki. No a z tą ręką no naprawdę mamie było ciężko. Że to był już wieczór, poszłam do pokoju i zamknęłam się tam i pomodliłam się tak naprawdę gorąco do Pana Boga, żeby, żeby nic się nie stało, żeby ręka była sprawna i żeby nie było żadnego śladu. Poszłam spać, rano się obudziłam, mama przybiegła do mnie taka szczęśliwa i mówi: Wiki, popatrz na moją rękę, nic się nie stało, ona jest całkiem zdrowa, nawet nie ma żadnego śladu. Mama nie wiedziała, że się pomodliłam za nią i byłam taka szczęśliwa, że Pan Bóg wysłał moje modlitwy, mimo to, że pomodliłam się jeden raz, a zazwyczaj moje modlitwy są długie, a to naprawdę była krótka, ale bardzo taka intensywna. I jestem za to naprawdę bardzo wdzięczna, bo, bo kocham mamę i no, wiedziałam, jakie to było dla niej ważne.
Kilka tygodni temu wybrałam się na spacer, ponieważ był piękny dzień. Chciałam zrobić kilka zdjęć. Kiedy już wracałam do domu, nie wiedziałam, gdzie jest klucz, więc sprawdziłam we wszystkich kieszeniach po parę razy e, i kurtki, i spodni, nigdzie go nie było. Bardzo, ten klucz był dla mnie bardzo ważny, ponieważ był pożyczony od mojej mamy. E, Naprawdę bardzo chciałam go znaleźć i wtedy poprosiłam bardzo gorąco, bardzo gorąco poprosiłam Boga e, o to, żeby się stała Jego wola w tej sprawie i żeby, żeby mogła znaleźć ten klucz. E, I wtedy zaraz po tym, jak powiedziałam amen, Kiedy patrzę do tej kieszeni kurtki, do której wcześniej już się popatrzałam i parę razy sprawdzałam i go tam nie było, właśnie w tej kieszeni kurtki ten klucz się znalazł. Bardzo teraz dziękuję za to Panu Bogu. To nie jest duże doświadczenie, ale, one, ale to doświadczenie bardzo wzmocniło moją wiarę.
Któregoś razu na szkółce ciocia poprosiła nas, żebyśmy podali swoje intencje do modlitwy. I ja powiedziałam, żeby modlić się za moją matematykę, żeby lepiej mi szło, żebym zbierała lepsze oceny, bo bardzo źle mi szło. I po dwóch tygodniach ciocia zapytała się, czy coś się zmieniło. Bardzo dużo się wtedy zmieniło. Ja zauważyłam to, że od razu zaczęłam zbierać lepsze oceny, lepiej mi szło, przychodziłam do domu, byłam bardzo, bardzo się ucieszyłam, rodzice byli też bardzo ucieszeni z tego powodu. I później jakoś tak pomyślałam sobie, że a jeśli Jezus już teraz mi tak bardzo pomógł, to może później też będzie mi dalej pomagał. I przestałam się wtedy modlić. I znowu powróciło to, że przez, um, gorzej mi znowu szło, znowu zbierałam te gorsze oceny, znowu byłam załamana tym. I ym, teraz od niedawna znowu zaczęłam się modlić. I znowu widzę poprawę, znowu zbieram lepsze oceny, znowu lepiej mi idzie i aż lepiej czuję się w duchu. Dlatego bardzo dziękuję Bogu, że mogłam przeżyć z Nim to doświadczenie.
Już jako mała dziewczynka zawsze chciałam mieć rodzeństwo. Po prostu to było moje największe marzenie i no i chyba do tej pory nie mam, nie miałam takiego marzenia, jak mieć brata. Nie chciałam mieć siostry, po prostu chciałam mieć brata. I przy każdej modlitwie, do jedzenia, rano, kiedy się budziłam, wieczorem jak szłam spać, mój, zawsze w tej modlitwie ujmowałam słowa: Panie Boże, ale proszę Cię, żeby mamusia urodziła mi braciszka. I tak było zawsze. Zawsze jak się rodzice modlili, to pamiętam, też zawsze się o to modlili, żeby, żeby był jeszcze z nami ktoś, żeby był mój brat. I był taki okres, jak byłam już trochę starsza, zaczęłam po prostu przeszukiwać mamie rzeczy. Zawsze jak mama była na zakupach, wracała, to przeszukiwałam wszystkie torby, czy tam nie ma testu ciążowego, bo tak strasznie się cieszyłam, że, żeby był brat i tak strasznie go chciałam. I kiedyś znalazłam, był tam test i byłam taka zadowolona, że już chciałam dzwonić do wszystkich, że będę miała rodzeństwo. I pamiętam rano, mama wtedy przyszła, już chyba wiedziałam nawet, o co chodzi. I mama siada na łóżku razem z tatą i mi mu powiedzieli, że, że na teście wyszło, że mama jest w ciąży. Tak się wtedy ucieszyłam, że jak poszłam do szkoły, to nawet to nie było jeszcze takie pewne, już powiedziałam wszystkim, że będę miała brata, że, że, że Pan Bóg wysłał moje modlitwy, że będę miała rodzeństwo. Chciałam to wszystkim powiedzieć. Taka byłam szczęśliwa z tego powodu.
I pamiętam też, jak mama um, miała problemy z tym, żeby zajść w ciążę i, i to było dla mnie takie ważne, że Pan Bóg mnie wysłuchał, że mimo tych wszystkich problemów mam brata i nie mam siostry, mam po prostu brata, tak jak chciałam, tak jak zawsze się modliłam. I to jest dla mnie po prostu taka radość. Zawsze chciałam mieć kogoś, z kim będę mogła, że będę od niego starsza, że ja go będę wszystkiego uczyć, że no po prostu mieć kogoś. Jest to dla mnie tak bardzo ważne, że on jest, chociaż teraz czasami się z nim kłócę, ale ja go kocham.